Poznaj historię kobiety, która od najmłodszych lat żyła w świecie pełnym miłości i akceptacji. Wychowana w atmosferze bezwarunkowego wsparcia, nigdy nie doświadczyła kompleksów związanych ze swoim wyglądem. Jej życie wydawało się idylliczne, z kochającym mężem u boku i brakiem materialnych trosk. Jednak czy to wystarczy, by osiągnąć prawdziwe szczęście? Jakie wyzwania niesie ze sobą życie, które na pierwszy rzut oka wydaje się pozbawione problemów? Czy miłość, którą darzą nas inni, zawsze wystarcza, by zapełnić wszystkie luki? Zapraszam do dyskusji i wspólnego odkrywania odpowiedzi na te pytania.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.
Byłam oczkiem w głowie mojej mamy i skarbem mojego taty, co sprawiało, że żyłam w luksusie, a moje wyglądanie dobrze odzwierciedlało dobry apetyt. Na szczęście nie przejmowałam się nigdy dodatkowymi kilogramami. Rodzice darzyli mnie nieustającą miłością, tata zasypywał mnie pięknymi prezentami, a mama gotowała specjalne smakołyki z myślą o mnie. Jedz na zdrowie, kochanie, zachęcała, serwując mi to co najlepsze. Inne dzieci nie mają takiego szczęścia. Daniel także kochał mnie bezwarunkowo. Był moim rówieśnikiem i synem przyjaciół rodziców oraz pierwszą ważną osobą w moim życiu. Interesował się mną od czasów, gdy zaczynaliśmy naukę w liceum, nie musiałam nic robić, aby zdobyć jego uwagę. Choć naszej relacji brakowało może szaleństwa czy głębokiej namiętności, wydawało mi się, że jesteśmy sobie przeznaczeni. Nigdy nie stosowałam diet, bo po co? Jako pierwsza w klasie zakończyłam szkołę z pierścionkiem na palcu. On z umysłem ścisłym, ja z duszą romantyczki. Kiedy w środku wakacji po maturze oświadczył się bez wahania, zgodziłam się. Może w głębi serca czułam, że taka okazja szybko się nie zdarzy? Ślub wzięliśmy na drugim roku studiów, ja studiowałam romanistykę, Daniel informatykę. Podczas gdy moje koleżanki biegały po klubach w poszukiwaniu partnera, ja pilnie przygotowywałam się do egzaminów. Miałam już męża i doświadczenia za sobą. Patrząc na mnie, o pełniejszych kształtach, bladej cerze i przeciętnej urodzie, nikt by tego nie przewidział. Moje koleżanki zazdrościły mi Daniela, bo choć nie był najbardziej przystojny, to jego sympatyczny charakter dodawał mu uroku. Byliśmy do siebie bardzo podobni, a moje krągłości mu się podobały. Kocham cię całkowicie, mawiał z czułością, całując moje krągłości. Która kobieta nie chciałaby usłyszeć takich słów? Po ukończeniu studiów zaczęłam pracę w szkole, mimo że nie musiałam. Dzięki wsparciu rodziców mieliśmy wszystko, czego potrzebowaliśmy. Życie pozbawione problemów. Do pełni szczęścia brakowało nam jedynie dziecka.
Zostałam z synkiem Piotrusiem i moją mamą. Pięć lat minęło od ślubu i wciąż nie mieliśmy dziecka. Im bardziej pragnęliśmy zostać rodzicami, tym trudności rosły. Poddaliśmy się wszystkim możliwym badaniom, które nie wykazały żadnych problemów. Lekarz sugerował, że mogę schudnąć, ale zanim zdecydowałam się na dietę, niespodziewanie zaszłam w ciążę. Daniel i mój ojciec byli zachwyceni tym, co się stało, traktowali mnie jak księżniczkę. Ciąża przebiegała pomyślnie, ale nadwaga stała się dla mnie niekomfortowa, szczególnie wtedy. Niestety, zanim ktokolwiek z bliskich zauważył ciążę, byłam już w drodze na porodówkę. Był to dopiero siódmy miesiąc. Po trudnych kilkunastu godzinach na świat przyszedł Piotruś. Był niezwykle kruchy i drobny. Nikt nie podejrzewał zatrucia ciążowego? Grzmiał lekarz. Może lepiej, gdyby to dziecko nie przeżyło, słyszałam, jak pielęgniarka cicho mówi do lekarza. Jednak Piotruś miał niesamowitą wolę życia. Walczył w inkubatorze o każdy kolejny oddech bez pomocy respiratora, o pierwsze karmienie za pomocą smoczka zamiast przez sondę. Musieliśmy też zwalczyć żółtaczkę i inne infekcje. Kilka trudnych miesięcy minęło, zanim zabraliśmy go do domu. Co miałam zrobić z takim maleństwem? Otrzymałam długą listę skierowań do specjalistów, neurologa, ortopedy, okulisty, setki badań, liczne błędne diagnozy, godziny ćwiczeń z niewielkimi efektami. Diagnoza: dziecięce porażenie mózgowe, które niosło za sobą ataki padaczki niweczące postępy rehabilitacji. Po miesiącach bieganiny od lekarza do lekarza i kosztownej rehabilitacji wpadłam w wir pracy nad sobą i zeszczuplałam do rozmiaru trzydziestych szóstych. Wsparcia ze strony Daniela niestety nie było. Oddalił się stanowczo ode mnie i Piotrusia, coraz częściej sięgał po alkohol, przebywał poza domem na dłużej. W końcu musiałam postawić mu ultimatum. Nie jestem w stanie zajmować się tobą i naszym dzieckiem jednocześnie. Musisz podjąć decyzję, możesz mi pomóc albo odejść, powiedziałam z determinacją, choć w środku dusiły mnie strach i ból. Nie mam już sił, nie daję rady. Przepraszam, odpowiedział. Tydzień później się wyprowadził. Niedługo potem mój ojciec zmarł na zawał. Zostałam sama z dzieckiem i mamą, bez pracy, wsparcia i nadziei na lepsze jutro. Zaczęłam udzielać lekcji francuskiego i wykonywać tłumaczenia. W tym czasie mój synek leżał w łóżeczku, może nawet słuchał mnie, kiedy pracowałam. Po kilku latach zaczął siadać. Choć postępy były niewielkie, napady padaczki były coraz rzadsze i łagodniejsze. Piotruś rozwijał się we własnym tempie, a ja nauczyłam się cierpliwości i radości z każdego jego małego sukcesu. Mogłam już nawiązać z nim większy kontakt i na kilka godzin zostawić go pod opieką mamy. Wyjść do miasta, żeby przejść się słoneczną stroną ulicy. Podziwiać sklepowe witryny. Usiąść na ławce w parku i zamknąć na chwilę oczy.
W końcu postanowiłam zrobić coś dla siebie. Trzy lata temu nastąpił ważny moment. Nie była to zmiana w rehabilitacji Piotrusia, ale we mnie samej. Patrzyłam na moich radosnych uczniów i zazdrościłam im tej beztroski. Wtedy też zdecydowałam, że muszę uzbierać pieniądze na wymarzone wakacje na południu Francji. Chciałam zostawić wszystko za sobą choćby na kilka dni i odpocząć. Oszczędzałam każdy grosz, przyjmowałam więcej zleceń na tłumaczenia, dawałam dodatkowe lekcje. Ostatecznie znalazłam tani hotel i zarezerwowałam lot, aby we wrześniu ruszyć na Lazurowe Wybrzeże. Nie było to łatwe, bałam się o syna, mamę i siebie. Miałam poczucie, że robię coś złego. Czułam się jak ktoś, kto odzyskuje wolność, choć z laptopem, internetem i telefonem w zasięgu ręki, by na bieżąco upewniać się, czy w domu wszystko w porządku. W piękny słoneczny dzień wylądowałam na lotnisku w Enicej, wzięłam głęboki oddech i postanowiłam przypomnieć sobie, co to znaczy joie de vivre, radość życia. Na południu Francji nie trudno jej doświadczyć. Wystarczy spacerować po Promenade des Anglais i zanurzyć się w barwnym tłumie. Te zapachy, te kolory. Usiąść w kafejce, zamówić lampkę wina i pozwolić sobie na chwilę nic nie robienia. Już nie pamiętałam, że życie może być tak piękne. Czy mogę się dosiąść? Tak wyjątkowa kobieta nie powinna przebywać sama wieczorem, usłyszałam i z niemałym zaskoczeniem zorientowałam się, że te słowa były skierowane do mnie. Oczywiście, proszę bardzo, odpowiedziałam. Nowo poznany mężczyzna przedstawił się jako Jean-Paul, miał około czterdziestu lat i przyjemny wygląd. Zaczęliśmy prowadzić rozmowę. O zwyczajnych sprawach. Śmiałam się głośno, jak za młodzieńczych lat. Pierwszy raz ktoś mnie podrywa. Zdałam sobie sprawę. Po dwóch kieliszkach doskonałego czerwonego wina byłam już lekko rozbawiona. Mówisz wspaniale po francusku. Uwierz mi, bo jestem profesorem literatury, chwalił mnie Jean-Paul, a ja coraz bardziej byłam oczarowana sytuacją. Odprowadził mnie do hotelu i z pasją wyrecytował. Może nigdy więcej. Bo nie wiesz, dokąd idę, nie wiem, gdzieś przepadła, ty, którą mógłbym kochać, ty, coś to odgadła. To o tobie, Marie. Ach, to Baudelaire. Domyśliłam się i poczułam się całkowicie zauroczona. Gdyby chciał wejść do mojego pokoju, nie odmówiłabym mu. Ale on tego nie zaproponował. Delikatnie pocałował mnie na pożegnanie. Wbiegłam po schodach do swojego pokoju z sercem bijącym jak szalone. To niemożliwe, nie chcę, żeby to tak się zakończyło, pomyślałam i poczułam smutek.
Włączyłam komputer i sprawdziłam jego nazwisko w Google. Był tam. Wszystko się zgadzało. Spojrzałam w lustro. Ciągle myślałam o sobie jak o dawnej Maryśce, jednak teraz zauważyłam, że moja blada cera dodaje mi delikatności i świeżości, a piegi odmładzają. Nikt nigdy mnie nie uwodził, jestem jak pies potrzebujący miłości, dotarło do mnie. Zasypiałam z poczuciem przygnębienia i tęsknoty, ale także z nutką nadziei. Jean-Paul czekał na mnie rano w hotelowej kawiarence. Bonjour. W dziennym świetle jesteś jeszcze piękniejsza, Marie. Masz twarz pełną dziecięcości, pewien smutek i tajemniczość, powiedział. Pocałował mnie delikatnie w rękę, a moje nogi ugięły się pod wpływem emocji. Jean-Paul i ja zjedliśmy lekkie śniadanie, po czym niespodziewanie zabrał mnie na wyprawę do Saint-Tropez. Byłam zachwycona. Trudno określić, czy bardziej oszołomiła mnie sama podróż po malowniczych klifach, czy też obecność Jean-Paula u mego boku. Okazał się on wspaniałym przewodnikiem i towarzyszem rozmów, którego słuchałam z zafascynowaniem. Opuściliśmy główne szlaki turystyczne, by zgłębiać urokliwe, boczne uliczki mieścinki. Z zachwytem obserwowałam miejscowy spokój życia codziennego. Kiedy Jean-Paul w pewnym momencie nieoczekiwanie ujął moją dłoń, poczułam przyjemne mrowienie. Zaufałam mu na tyle, by podzielić się swoją opowieścią. Następnego dnia zdecydowaliśmy się wynająć rowery i przemierzyć promenadę wzdłuż zatoki. Wiatr rozwiewał mi włosy, słońce przyjemnie grzało, a wokół panował wrześniowy gwar turystów mówiących w najróżniejszych językach. Próbując ominąć jedną z głośnych wycieczek, straciłam panowanie nad rowerem i upadłam. Na szczęście nic poważnego mi się nie stało, może tylko lekko skręciłam kostkę, ale zamieszanie było duże. Jean-Paul stanowczo nalegał, aby lekarz mnie zbadał. Ostatecznie zgodził się na to, byśmy wrócili do hotelu i zrezygnowali z planowanego tańca. Zamówiliśmy kolację do pokoju i zaczęliśmy rozmawiać nieco inaczej niż podczas wspólnych spacerów. Rozmawialiśmy jak dwoje doświadczonych ludzi, których przeszłość nauczyła ostrożności przy dzieleniu się swoimi historiami. Jean-Paul opowiedział mi o swoim trudnym małżeństwie, które zakończyło się w przewidywalny sposób, zdradą. Jego żona kilkakrotnie odchodziła, po czym wracała, zazwyczaj wtedy, gdy udawało mu się odbudować swoje życie. Testowała, jak daleko może się posunąć. Gdy już byłem wystarczająco zniszczony, zażądałem rozwodu, wspomniał z bolesnym uśmiechem. Nadszedł czas na moją historię. Po jej wysłuchaniu Jean-Paul oznajmił, że musi wyjść na chwilę. Tylko na moment, stwierdził, stojąc w drzwiach, lecz ja byłam pewna, że to ucieczka. Schowałam twarz w poduszkę i dałam upust długo tłumionym emocjom. Łzy, na które nie miałam czasu przez lata samodzielnego wychowywania syna, teraz popłynęły strumieniami. Czułam się przytłoczona smutkiem nad swoim losem.
Nagle poczułam delikatny dotyk na ramieniu. Odwróciłam się, a to był on. Usiadł obok mnie na łóżku, kładąc różę obok, i objął mnie z czułością. Bez słów okazał mi swoje wsparcie, przytulając i obsypując mnie delikatnymi pocałunkami. Wybiegłam do łazienki, zdając sobie sprawę, że jestem cała zasmarkana. Po doprowadzeniu się do porządku, wróciłam i stwierdziłam, że on wciąż tam jest. Nie wiedziałam, co o tym myśleć, ale nie zamierzałam się tym przejmować. Od kilku lat nie byłam z żadnym mężczyzną, a teraz przede mną siedział piękny Francuz, który najwyraźniej chciał się ze mną związać. Ja również tego pragnęłam. Był czuły i delikatny, dokładnie taki, jakiego potrzebowałam w swoim życiu. Język francuski uwielbiam, bo wszystko, co w nim wypowiedziane, brzmi jak miłosne wyznanie. A co jeśli taki mężczyzna jak Jean-Paul naprawdę wyznaje mi uczucia o poranku na Lazurowym Wybrzeżu? Mój Jean-Paul oszalał na moim punkcie, tak mi mówił, twierdząc, że nie doświadczył takiego szczęścia z nikim innym, tak twierdził, i chciał ze mną być mimo wszelkich przeszkód, tak mówił. A ja? Zachowywałam ostrożność w słowach i starannie analizowałam sytuację. Chciałam cieszyć się chwilą i nie myśleć o przyszłości, wiedząc, co może nadejść. Postanowiłam przeżywać każdy dzień maksymalnie, by potem mieć co wspominać, unikając planowania, które mogłoby przynieść rozczarowania. Doświadczyłam spacerów przy zachodzącym słońcu, cieszyłam się poranną kawą w ogromnym łóżku, słuchałam poezji szeptanej mi do ucha, kosztowałam wina, prowadziłam rozmowy o literaturze, cieszyłam się masażami i zmysłowymi pocałunkami w każdej części ciała. Od ponad roku mieszkamy razem we trójkę we Francji. Nawet sama, pisząc te słowa, muszę się uszczypnąć, żeby uwierzyć, że to prawda. Jak do tego doszło? Wracając do Polski, znalazłam w komputerze list od Jean-Paula, co było początkiem intensywnych rozmów przez telefon, na czacie oraz niespodziewanych kwiatów od posłańca. Te kontakty dodawały mi energii na co dzień. Ostatecznie Jean-Paul przyjechał do Polski, by spędzić tu urlop. Zwiedził Warszawę, Kraków i zobaczył, jak opiekuje się Piotrkiem. Nie wystraszył się tym, przeciwnie, jego wyznania stały się jeszcze bardziej szczere. Po powrocie zaproponował, bym przeniosła się do Enicej na stałe. Ta myśl wydawała się nieprawdopodobna, ale każda nasza rozmowa przybliżała mnie do podjęcia tej decyzji. Jean-Paul zrobił na mnie ogromne wrażenie, organizując opiekę nad naszym synem, co umożliwiło mi prowadzenie bardziej normalnego życia. Znalazł dla nas ośrodek dzienny, gdzie były dostępne usługi opiekunów wolontariuszy, a także zajął się znalezieniem rehabilitanta oraz lekarza. Co więcej, Jean-Paul zmotywował mnie, abym podjęła próbę znalezienia pracy w szkole. Jeśli się uda, będziesz mogła być niezależna finansowo. Twoje własne zarobki sprawią, że poczujesz się pewniejsza siebie, przekonywał mnie z determinacją.
Udało mi się zdobyć tę pracę. Było to dla mnie jak znak od losu. Od tej chwili nie było już powrotu od drogi ku szczęściu.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.